W małym, spokojnym miasteczku na południu Polski, gdzie ludzie znają się po imieniu, a dzieci biegają boso po trawie, życie toczyło się w rytmie sąsiedzkich rozmów, dźwięków dzwonów kościelnych i zapachu świeżego chleba z lokalnej piekarni. Jedną z mniej znanych uliczek tego miasteczka zajmował niepozorny domek z czerwonym dachem i dużym ogrodem z tyłu. Tam właśnie mieszkała ośmioletnia Emilka Nowak, drobna dziewczynka z bujnymi blond lokami i oczami, które widziały więcej, niż powinny jak na swój wiek. Emilka mieszkała tylko z tatą, Michałem. Sąsiedzi mówili, że to cichy, zamknięty w sobie człowiek. Przedstawił się kiedyś jako konsultant do spraw bezpieczeństwa, ale nikt do końca nie wiedział, czym się naprawdę zajmuje. Zawsze trzymał się na uboczu. Nigdy nie uczestniczył w spotkaniach osiedlowych, rzadko bywał na festynach czy w sklepie spożywczym. Ale kochał swoją córkę. To było widać. Po śmierci żony, która zmarła nagle na chorobę serca, całe swoje życie poświęcił Emilce. Dziewczynka nie była jednak sama. Miała towarzysza, który dodawał jej odwagi i radości w najbardziej szarych dniach, psa o imieniu Max. Max był owczarkiem australijskim, energicznym, wiernym, zawsze gotowym do zabawy. Był prezentem od mamy, wręczonym tuż przed jej śmiercią. Odtąd Max i Emilka byli nierozłączni. Razem chodzili na spacery, bawili się w ogrodzie i spali w tym samym pokoju. Tamtego dnia, który zaczął się jak każdy inny, Emilka i Max bawili się w ogrodzie, goniąc się nawzajem wokół drzew i krzaków porzeczek. Dziewczynka śmiała się, wołając psa po imieniu. Nagle Max, jak to psy mają w zwyczaju, dostrzegł coś poza ogrodzeniem i podkopał się pod niską siatką, wybiegając na ulicę. Emilka zawołała go, ale było już za późno. Przypadkiem akurat wtedy patrol policyjny przejeżdżał przez osiedle. Niebieski radiowóz z piskiem opon zatrzymał się, a z niego wyskoczył młody funkcjonariusz. Był wyraźnie zdenerwowany, a może i przestraszony, to było widać po jego gestach. Zanim zdążył się zorientować, co się dzieje, Max zbliżył się do niego z merdającym ogonem. Policjant sięgnął po broń. Stać! Krzyknął, ale Max nie rozumiał. Szedł dalej, ciekawski, może nawet uśmiechnięty po psowemu. I wtedy padł strzał. Jeden. Głośny. Echo odbiło się od ścian domów. Max upadł na asfalt z cichym skomleniem. Emilka stanęła jak wryta. Po chwili rzuciła się w stronę ciała psa, łkając tak, że echo strzału nagle wydawało się niczym w porównaniu do tego dźwięku. Policjant, teraz jeszcze bardziej nerwowy, próbował coś tłumaczyć, że pies był zagrożeniem, że zbliżył się zbyt szybko, że musiał reagować. Jego słowa tonęły jednak w płaczu dziecka. Kilka minut później na miejscu zjawił się Michał. Wysiadł z czarnego samochodu, stanął obok swojej córki i spojrzał na ciało psa. Nie zareagował emocjonalnie. Nie krzyczał. Nie szarpał funkcjonariusza za mundur.
Był zimny. Cichy. Jak się pan nazywa? Zapytał spokojnie, ale ton jego głosu był twardy jak stal. Policjant podał imię i nazwisko, wyraźnie zdezorientowany. Michał je zanotował. Nic więcej nie powiedział. Odwrócił się, objął córkę i poprosił sąsiadkę, by zabrała ją na chwilę do siebie. Tego wieczora nie było krzyków, nie było rozmów. Michał siedział w ciemnym salonie, przed nim leżała karta z danymi funkcjonariusza. Wiedział jedno, ten człowiek nie miał pojęcia, kogo skrzywdził. I nie chodziło tylko o psa. Bo Michał Nowak nie był zwykłym obywatelem. W rzeczywistości był dowódcą jednej z najbardziej tajnych i elitarnej jednostki operacyjnej Wojska Polskiego, specjalizującej się w misjach zakulisowych, ratunkowych i likwidacyjnych. Jego życie toczyło się w cieniu, w świecie, gdzie błędy się nie wybacza, a każda decyzja może kosztować życie. A teraz ktoś odebrał coś jego córce. W ciszy i mroku własnego salonu Michał podjął decyzję. Nikt jeszcze o tym nie wiedział, ale coś zostało właśnie uruchomione. Coś, czego lepiej było nigdy nie budzić. Minęły trzy dni. Dom Michała i Emilki był cichy jak nigdy wcześniej. Maxa nie było. Miski stały puste, posłanie w rogu salonu pozostało nietknięte, a powietrze wciąż niosło słaby zapach jego sierści. Emilka nie chciała jeść. Nie chciała mówić. Leżała pod kocem, tuląc do siebie o Maxa. Jej oczy były szkliste, a głos zniknął gdzieś pomiędzy łzami a milczeniem. Max, chodź, zobacz, narysowałam cię, szeptała cicho, choć wiedziała, że nikt nie odpowie. Michał stał w drzwiach jej pokoju, nieporadny. Widział śmierć. Widział rozpacz matek nad martwymi dziećmi w strefach wojny. Ale nigdy wcześniej nie czuł tak bezradnej ciszy jak teraz. Chciał coś powiedzieć, ale każde słowo wydawało się nie na miejscu. W tamtej chwili wróciły wspomnienia. Emilka maleńka, zawinięta w biały kocyk, krzycząca pierwszy raz w szpitalnej sali. Marta, jego żona, uśmiechnięta mimo zmęczenia. I jego obietnica, wyszeptana do niej, gdy umierała, zrobię wszystko, żeby ją chronić. Cokolwiek się stanie. Ale jak chronić serce dziecka, które właśnie pękło? W nocy Michał siedział w kuchni, patrząc w pusty kubek po kawie. W jego głowie przewijały się obrazy. Operacje w Afganistanie. Wchodzenie do budynków pełnych niebezpieczeństwa. Ratowanie zakładników. Strzały. Cisza po akcji. Wracanie do bazy z poczuciem, że zrobił coś słusznego.
Ale tutaj? W swoim własnym domu? Z własną córką? Czuł, że przegrywa. Następnego dnia spróbował inaczej. Zamiast pytać, jak się czuje, zaprosił ją do garażu. Tam, gdzie dawniej razem naprawiali rower, robili karmniki dla ptaków, sklejali modele. Bez słów podsunął jej młotek i kawałek drewna. Z początku nie zareagowała. Ale po chwili sięgnęła po narzędzia. Michał tylko się uśmiechnął, niemal niezauważalnie. Chcesz, żebyśmy zrobili dla Maxa tabliczkę? Zapytał łagodnie. Dziewczynka skinęła głową. Wspólnie wypalili na desce imię psa i jego ulubione hasło – dobry piesek. To był pierwszy moment, gdy Emilka podniosła głowę. W kolejnych dniach Michał zaczął mówić więcej. Opowiadał o swoim dzieciństwie. O tym, jak jego ojciec też był zimny i zamknięty. Jak długo uczył się, że okazywanie uczuć nie jest słabością. Emilka słuchała w ciszy, rysując Maxa na kartkach papieru. Miała już ich kilkanaście, wszystkie zostawiała przy łóżku, jakby miały strzec jej snów. Wieczorami Michał pokazywał jej podstawy orientacji w terenie. Zabawę w czytanie map, rozszyfrowywanie prostych kodów. Nie po to, by ją szkolić, ale żeby być razem. Czas spędzony wspólnie to był jedyny sposób, w jaki umiał dawać wsparcie. Równolegle, w ukryciu, prowadził śledztwo. Sprawdzał dane funkcjonariusza. Przeszłość pełna skarg. Użycie przemocy wobec cywilów. Brak konsekwencji. Ochrona z góry. Jeden z raportów mówił wprost, brak podstaw do dalszego postępowania. Michał zaciskał zęby, ale nie pozwalał sobie na gniew. Jeszcze nie. W jednej z nocy zauważył coś nowego. Emilka zostawiła na lodówce magnes z rysunkiem Maxa i dopiskiem. Pamiętam. To jedno słowo powiedziało mu wszystko. Ona nadal cierpiała. Ale była gotowa pamiętać bez strachu. Michał wiedział, że teraz jego misja jest inna. Nie tylko ukarać winnego, ale pokazać córce, że świat nie kończy się na bólu. Że można go przekształcić w coś, co chroni innych. I że nigdy nie jest się całkiem samym. Nawet po stracie. Cisza po tragedii z Maxem powoli zamieniała się w wewnętrzne napięcie. Michał wiedział, że nie może pozwolić, by sprawa została zamieciona pod dywan. Znał ten mechanizm aż za dobrze, widział to w krajach, gdzie prawo istniało tylko na papierze. Teraz jednak ten sam mechanizm działał tu, na jego własnym podwórku. Zgłoszenie złożone na komendzie? Formalność. Rozmowa z przełożonym funkcjonariusza? Usprawiedliwienia, wymówki, unikanie odpowiedzialności.
Sytuacja stresowa, pies bez smyczy, procedura zagrażająca bezpieczeństwu funkcjonariusza. Każde słowo brzmiało jak kolejny gwóźdź do trumny sprawiedliwości. Michał słuchał tego wszystkiego bez emocji. Wiedział już, że żadna oficjalna instytucja nie zrobi nic. Ale wciąż nie podjął decyzji. Z jednej strony był ojcem. Miał chronić. Miał dać przykład. Pokazać Emilce, że zło da się pokonać w granicach prawa. Z drugiej był żołnierzem. Cichym wojownikiem, który nie czekał na pozwolenie. W jego świecie, jeśli ktoś skrzywdził twoich bliskich i unikał odpowiedzialności, należało działać szybko i skutecznie. Jednego wieczoru, gdy siedzieli razem w kuchni, Emilka zapytała. Tato? A Max był tylko psem, prawda? Co masz na myśli? Odparł. No. On poszedł do nieba. Ale czy ktoś tam się nim zajmie? Czy on tam też będzie sam? To pytanie wstrząsnęło Michałem mocniej niż jakikolwiek rozkaz wojskowy. Bo nie chodziło już tylko o psa. Chodziło o samotność. O stratę. I o to, że jego córka, najważniejsza istota w jego życiu, zaczęła rozumieć, że świat bywa okrutny. I bezbronny wobec tego okrucieństwa. Tego samego dnia Michał zdecydował, nikt więcej nie ma prawa czuć się tak, jak czuła się Emilka. I ktoś musi za to odpowiedzieć. Ale nie symbolicznie, naprawdę. Rozpoczął dokładne dochodzenie. Z pomocą dawnych kontaktów, jeszcze z czasów służby, zdobywał informacje o policjancie. Nazwisko Dariusz Rybicki. Kilka lat służby w dużym mieście, potem przeniesiony na własną prośbę do mniejszej miejscowości. Ale Michał wiedział, że takie transfery nigdy nie są przypadkowe. Zajrzał głębiej. Dotarł do akt spraw wewnętrznych. Większość była utajniona, niektóre zaginęły. Ale wystarczyło kilka rozmów z byłymi funkcjonariuszami i już miał obraz człowieka, który od lat przekraczał granice, stosował przemoc wobec podejrzanych, zastraszał świadków, manipulował raportami. Niezależnie od tego, co robił, zawsze wychodził bez szwanku. Michał poszedł dalej. Prześledził powiązania Rybickiego poza komendą. Tam natrafił na coś poważniejszego, nazwiska lokalnych przedsiębiorców, dziwnie powiązanych z jednym i tym samym numerem konta. Ochrona, haracze, wpływy. W tle pojawiło się też nazwisko komendanta, człowieka, który zamykał wszystkie sprawy Rybickiego. To już nie był tylko skorumpowany policjant. To była cała siatka zależności, lokalna sieć powiązań, nieformalna milicja ukrywająca się pod mundurami. W tym momencie coś się w Michału przełamało. Do tej pory działał z dystansem. Analizował. Ważył decyzję. Ale teraz wiedział, że nie ma już odwrotu. Nie będzie tylko świadkiem.
Nie odda tej sprawy mediom ani instytucjom. To nie będzie zemsta. To będzie precyzyjna, bezbłędna operacja. Taka, jakich nauczył się w terenie. Ale tym razem we własnym kraju. Przygotował bezpieczne miejsce pracy. Zaczął tworzyć mapę powiązań. Krok po kroku. Bez pośpiechu. Gromadził zdjęcia, rachunki, nagrania. A w międzyczasie Emilka rysowała kolejnego psa. Tym razem z serduszkiem na obroży i podpisem: nie zapomnij o mnie. Kropka. Michał spojrzał na ten rysunek dłużej niż zwykle. Wiedział, że wszystko, co zrobi od tej pory, będzie właśnie dla niej. Przez kolejne tygodnie Michał działał w ciszy. Dni spędzał z Emilką, udając, że wszystko wraca do normy. Wieczorami, gdy już spała, wracał do bazy, pokoju w piwnicy, przerobionego na centrum operacyjne. Na ścianach wisiały zdjęcia, wydruki z kont bankowych, profile społecznościowe, fragmenty akt. Każdy element układanki miał swoje miejsce. Nie działał impulsywnie. Wiedział, że raz popełniony błąd może wszystko zaprzepaścić. Nie chciał zemsty, chciał zburzyć cały system, który chronił ludzi takich jak Dariusz Rybicki. Każdy dokument, każde nagranie, każde nazwisko miało być dowodem. Nie emocją, bronią. Pierwszy sygnał pojawił się kilka dni później. Rybicki znalazł w skrzynce pocztowej zdjęcie Maxa. Na odwrocie nie było ani słowa. Tylko data, ta sama, kiedy pies został zastrzelony. Dwa dni później, pod wycieraczką jego auta, leżał pendrive. Znajdowało się na nim nagranie z podsłuchu rozmowy między nim a przełożonym, dowód manipulowania raportami. Zaczynał panikować. Michał to widział, obserwował go z dystansu, rejestrując każdy jego krok. Rybicki zmienił trasę do pracy, zaczął oglądać się przez ramię, a nawet próbował kontaktować się z ludźmi, którzy wcześniej go chronili. Ale i oni zaczęli się wycofywać. Potem przyszła kolejna fala. Media regionalne otrzymały anonimowy pakiet, raporty, nagrania, zdjęcia i list z dokładnie opisaną siecią powiązań między funkcjonariuszami, lokalnymi biznesmenami i komendantem. Materiał był zbyt solidny, żeby go zignorować. Sprawa wybuchła. Na komendzie wybuchł chaos. Komendant zawieszony. Kilku funkcjonariuszy wezwanych do wewnętrznego śledztwa. Rybicki próbował się ukryć, zniknął z domu, nie pojawił się w pracy. Michał wiedział, że to moment, który musi wykorzystać. I zrobił to po swojemu. Zastał go w nocy, na obrzeżach miasta, gdzie próbował spotkać się z jednym z dawnych kolegów z układu. Michał nie przyszedł z bronią. Nie przyszedł, żeby go uderzyć, ani nawet wyzwać. Po prostu usiadł naprzeciwko niego w ciemności i rzucił mu na stół gruby plik dokumentów. To twoje życie, powiedział cicho. Twoje wybory.
Twoje kłamstwa. Rybicki milczał. Zbladł. Jego dłonie lekko drżały. Ja nie jestem sądem. Nie wydam na ciebie wyroku. Ale tym razem nie uciekniesz. Tym razem wszyscy zobaczą, kim jesteś. Następnego dnia Rybicki sam zgłosił się na komendę. Może myślał, że to go uratuje. Nie uratowało. Emilka nie wiedziała o wszystkim. Michał nie chciał, żeby nosiła ten ciężar. Ale widziała, że coś się zmieniło. Czuła to. Jej ojciec znów był spokojniejszy. Bardziej obecny. Pewnego dnia znalazła na swoim biurku kopertę. W środku był rysunek, Max, biegnący po zielonej łące, z chmurkami w tle. W prawym dolnym rogu podpis, tata też potrafi rysować. Uśmiechnęła się pierwszy raz od tygodni. Kilka dni później pojechali razem do schroniska. Michał powiedział, że nie chcą nowego Maxa, tylko przyjaciela, który też stracił dom. I tak poznali Lunę, suczkę po przejściach, z jedną uszkodzoną łapą, ale z ogromnym sercem. Emilka zakochała się w niej od razu. Luna nie zastąpiła Maxa, ale wypełniła ciszę, która po nim została. Ostatnia scena. Spacer. Michał, Emilka i Luna, razem, wśród drzew, w letnim świetle. Ojciec trzyma córkę za rękę, ona śmieje się z czegoś, co powiedział. On się nie śmieje, ale po jego twarzy widać, że jest obecny. Że wrócił. Że zrozumiał, iż siła nie polega na zemście, ale na byciu. Codziennie. Bez względu na wszystko.